Kochani, kolejny raz witam Was na trasie naszej pielgrzymki. Dzisiaj Słowo Boże mówi do nas o Jezusie, który no, dał niezłą szkołę uczniom. Gdy przynoszono do Niego dzieci, ci szorstko zabraniali tego, a wtedy Pan Jezus, no takie mam wrażenie, trochę się obruszył na nich i powiedział: dlaczego nie pozwalacie dzieciom? I zaczął kłaść ręce na dzieci, a później po prostu odszedł. Może nawet w ramach trochę protestu. Dlaczego mamy się stać jak dzieci? Pewien trop daje nam dzisiejszy psalm. Warto do niego sięgnąć. Stwórz, Boże, we mnie serce czyste. Dziecko po prostu ma czyste, szczere serce, proste serce. Nie kombinuje, nie domyśla się, przyjmuje wszystko bardzo prosto. Jestem teraz na pielgrzymce z tymi setkami pielgrzymów. Są pośród nas różni ludzie, pewnie piastujący wysokie urzędy i zwykli robotnicy. Są ci, których droga wiary jest bardzo głęboka i są ci, którzy są bardzo pogubieni, ale wiecie, to nie ma znaczenia. Kiedy idziemy razem drogą, jest w nas jakaś prostota. Jesteśmy do siebie podobni, równo się męczymy, równy trud nas dotyka, równy ból. Razem jemy, razem się modlimy. Jestem przekonany, że wszyscy, ja też, mamy to samo pragnienie. Chcielibyśmy mieć czyste serce. Chcielibyśmy mieć prostotę, którą mają dzieci. Tę prostotę, na którą chyba dzisiaj właśnie wskazuje Jezus. I chcemy stanąć przed Bogiem jak dziecko. Wzruszyć się jak dziecko, przytulić do Boga jak dziecko. Nie bądźmy tak poważnie dorosłymi, kiedy stajemy przed Bogiem. Pozwólmy sobie właśnie na takie dziecięctwo. Zwłaszcza wtedy, kiedy jesteśmy na adoracji czy na osobistej modlitwie. Wtedy Jezus położy na nas ręce, pobłogosławi nas. Życzę tego wam i sobie.